Świat jest tak piękny i ciekawy. Musielibyśmy, nie wiem, z 1000 lat żyć, żeby go zwiedzić. Jestem listonoszem na poczcie Gdańsk 5, Gdańsk Oliwa, przy samym parku. Od 20 lat, akurat teraz w lutym miałem 20-lecie na poczcie jako listonosz. Także tam ludzi wszystkich znam i mnie tak samo znają. Nie ma mnie, to wiadomo, aha, już pojechał dziś na wyprawę. Pracę lubię, tylko żeby jeszcze były zarobki lepsze, nie? Tym bardziej, że ciężka praca, nieraz cały dzień w deszczu się chodzi, śnieg pada albo jakieś zawieja, zadyma. Akurat teraz nie było żadnej zimy, no to mieliśmy farta, ale wichury są co chwilę, nie? Lubię taką pracę, dlatego że listonosz wyjdzie sobie w teren i przede wszystkim też ja mam rejon w Starej Oliwie, gdzie 9 km dzienny chód, więc trochę człowiek się nachodzi. No a też przez to kondycja jest. Mieszkam tutaj, gdzie teraz nagrywamy, w Gdańsk Stogi. 15 codziennie w jedną stronę rowerem do pracy, więc nie muszę trenować już. Podróże kształcą i to jest święta racja. Jak już mamy rozmawiać o moim hobby, to muszę powiedzieć na początku, że zaraził mnie tym ojciec. Od 6 roku życia mnie brał, jeździł w trasy 35-40 lat za kółkiem ciężarówkami po Polsce. No i tak to się zaczęło. Pierwszą wyprawę w 80 roku zorganizowałem. Niedaleko, bo tu tylko Iława, Ostróda, okolice, parę osób. No a od 83 roku to już wyprawy się posypały takie po 500 kilometrów. Widać tu niektóre rzeczy, parę pamiątek jest, część jeszcze jest u brata. Można powiedzieć, że o każdej jakbym wziął wskaźnik i pokazał, to mógłbym jakieś pół godziny o tym obiekcie, o tej pamiątce opowiadać, nawet o każdej z tych nalepek, jak nie ogród zoologiczny, zamek, jakieś fortyfikacje, jakieś podziemia pod miastem, dużo wież widokowych, akwaria morskie, takie rzeczy, muzea starych samochodów, motocykli, ruiny zamków. Takie rzeczy właśnie preferuję, takie rzeczy zwiedzamy. Nie? Największa wyprawa organizowałem, 13 osób było, ale najlepsza ekipa to taką 4, 6, 5 osób miałem, to parę lat ładnych jeździliśmy i to było fajnie i przyjemnie wtedy. Mniej kłótni, zgrana ekipa, wyprawy były po 2,5-3 tygodnie nawet. Dużo zwiedzania, fajne tereny. Kiedyś miałem i motocykl, i samochód, ale nie było z kim jeździć po prostu. No a rowerem przede wszystkim wszędzie wjedziesz. A teraz szlaków rowerowych się namnożyło, w każdym kraju jest pełno. W Polsce jeszcze w powijakach, w miastach najwyżej. Ale Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Niemcy, Austria, to tam 90% tras się jeździ szlakiem rowerowym. Nie trzeba wcale jeździć asfaltem. No i piękne tereny przede wszystkim, parki narodowe, krajobrazowe, rezerwaty, wąwozy skalne, jaskinie, no widokowo. Wspaniała sprawa. Dziwię się, że mało ludzi jeździ na takie coś. Niedrogie te wyprawy są przecież, bo ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, jak pięknie jest nieraz pod gołym niebem się przespać przy 20-15 stopniach ciepła.
Pod namiotami biwak też jest niedrogi przecież, nawet w Niemczech czy w Austrii. Żywność nawet powiem, że w takich krajach jak Niemcy, o dziwo, a w Austrii dużo rzeczy jest w takich samych cenach jak u nas, a nawet tańsze. Przy ich zarobkach, nie? To jest śmieszne. 59 razy byłem na wyprawach i teraz od jakichś 20-25 lat dwie wyprawy przeważnie w roku organizuję w czerwcu, 3-tygodniową i krótka do 10 do 11 dni we wrześniu. W 10 krajach byłem, najdalej na rowerze w Rumunii. Węgry, Austria, Niemcy, Czechy, Słowacja, w Polsce tak samo wiadomo. 2 lata spędziłem na tych wyprawach, z tego najwięcej 10 miesięcy w Czechach. Mogę powiedzieć, że Czechy znam lepiej jak Czesi. Około 100 granic przejechałem, każdą inną licząc, nie? Bo niektóre wielokrotnie. Suwenirów kupuję pełno, mam mnóstwo, kilkanaście tysięcy widokówek, bo z lotu ptaka nie zrobi zdjęcia, musiałby drony chyba ze sobą wozić, żeby takie coś zrobić. Nie? 44 wyprawy były rowerowe, 14 pociągiem z plecakiem na piechotkę i jedna, jak wspomniałem, do Stambułu samochodem. 10 lat jestem po rozwodzie, a z żoną byłem około 10 razy była ze mną, albo 12. Dzieci moje, córki dwie, młodsza miała 8, starsza 11 lat i byliśmy wtedy Czechy, Słowacja, Węgry, Austria. 5 osób, żeśmy przejechali 444 km w 2 tygodnie z tymi maluchami. Wsiadać, jechać. Świat jest piękny, mówię, szkoda życia.